O rany.
Are you guys good? No, no, no. Maska, are you good? Victor, you okay? Time out. Let's take a time out. Let's take a time out. Let's go. That wasn't a good idea, Papi. Not, not my best moment.
Szybciej, szybciej jeszcze! Aha, świetnie. Uwaga, stop! Twist! Paluszki na zewnątrz. I w przód, twist. Paluszki. Uderzamy wodę. Koło. Woda. Koło. I X. X. Prosto. X. Prosto. Góra. Idziemy w bok. X. Prosto. X. Prosto. Wiecie, co robimy? Przyspieszamy. He, he. He, he. X prosto, X prosto, góra, góra. X prosto, X prosto, góra, góra. Aha. Prawa, lewa. Uwaga, haczyki dookoła para. Kręcimy się.
Nie wybiegamy za pachołki swoje.
Eluwina, ja. Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina, Eluwina, ja. Koszulki nie znajdziesz na moim ciele, chyba że zimno lub jestem w kościele. Żadnej nie noszę, choć mam ich tak wiele.
Tańczymy!
Czemu w sumie sam nie wiem.
Tańczymy!
Spodnie założę, buty ubiorę. Jak pójdę na fen, to wezmę przycierę. Nie stanę w miejscu, rozwijam karierę. A tak się przywitam, jak spotkam testera. E Eluwina, tak każdy dzień się mój. Jak to się rozkręciło, co? Wszystko to z Eluwiną, bo witam się tak z rodziną, a witasz się tak z dziewczyną, a ty tylko szawa i wino, a ja tak jak Al Pacino, a ze mną to życie jak kino, chcesz to Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina, e, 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 Eluwina, ja. Eluwina, Elowina, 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 ja.
Dzieci słodzą się, lecz nie ma słodkości.
Dobrze.
Muza głośno gra i wszyscy się bawią. Kiedy w końcu te słodycze się zjawią? Słodyczy. Czemu tu nie macie żadnych słodyczy?
Tyłem obydwie ręce. Tyłem do siebie. O. Tyłem do siebie. Pięknie.
Teraz wszyscy razem się pobujamy.
Ręce na bok. O i tańczycie.
Czemu wy nie macie tutaj
O, pięknie. O, super.
Czemu tu nie macie żadnej słodyczy?
Ej, chłopy, uciekać stamtąd. Czoło!
To się bawię. Dajesz, dajesz, nie przez Kiedy robi się
Czoło! I tańczymy.
to się bawię. W szkole, w piasku czy na trawie, ja lubię, to się bawię. Kolejna porcja, początek sketchu. Mówię wam wszystkim dobry wieczór. Piękna historia, ale bez puenty. Komórka dzwoni, numer zajęty. Skaczę, tańczę i dobrze bawię się.
O, super. Jest plecami.
Kiedy robi się ciekawie, ja lubię, to się bawię.
Jest. Jest. Jest.
W szkole, w piasku czy na trawie, ja lubię, to się bawię.
Jest. Ale tańczymy, ruszamy się. Jest.
Jeszcze raz.
Jest.
Kiedy robi się ciekawie, ja lubię, to się bawię.
O! Brawo, brawo! Dawaj!
Kolejna wersja wielkiego hitu.
Dawaj!
Skacze do góry, aż do sufitu. Komplet balonek leci do skrzynki. Bajkowy zestaw dla każdej dziewczynki. Ja kiedy tańczę i dobrze bawię się, niech się czas zatrzyma, a dzień nie kończy się, a ty się baw i tańcz, po prostu się odblokuj. Zobacz, jak jest fajnie i nie zatrzymaj mi kroku.